Jeżeli chcesz znaleźć kosz w Google Pixel dziesięć, dziesięć Pro lub też dziesięć Pro X L, to mamy na to kilka sposobów. Możemy na przykład skorzystać z aplikacji Files, czyli pliki. Jest to menadżer plików, gdzie znajdziemy oczywiście wszystkie pliki, jakie mamy dostępne na naszym urządzeniu, zapisane na pamięci urządzenia, e, nie tylko. E, I w tym miejscu możemy nacisnąć na te trzy linie w lewym górnym rogu, aby otworzyć takie oto menu i tutaj znajdziemy kosz, gdzie znajdziemy wszystkie pliki, jakie usunęliśmy w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Oczywiście nie wszystkie pliki, e, można odzyskać, natomiast większość danych, e, właśnie jest tutaj, e, schowanych w koszu, e, przez jakiś czas. Po trzydziestu dniach oczywiście, jeżeli nic nie zrobimy z tymi plikami, no to zostaną one już faktycznie usunięte na zawsze. Przed, y, upływem tego czasu możemy na przykład odzyskać te pliki, bądź też ręcznie wszystko usunąć. Dodatkowo, jeżeli na przykład chcemy odzyskać zdjęcia czy filmy, możemy to również zrobić właśnie w tym menadżerze plików w aplikacji Files, natomiast możemy to także zrobić w aplikacji zdjęcia, czyli oczywiście w tej, e, naszej galerii tak zwanej. Mm, W tym wypadku musimy przejść do kolekcji i następnie tutaj w tym miejscu znajdziemy kosz. I tutaj oczywiście znajdziemy zdjęcia i filmy, które usunęliśmy w ciągu ostatnich trzydziestu dni. I trzeci sposób na znalezienie kosza, który jest mm, podobny, prowadzi właściwie do, do aplikacji Files, no ale i tak, i tak myślę, że warto tutaj pokazać. Jeżeli wejdziemy w ustawienia naszego telefonu, e, następnie musimy przejść do pamięci wewnętrznej, no i tutaj schodzimy niżej, aby znaleźć właśnie kosz. No i tutaj naciskamy, no i tutaj jak widać mamy znowu, e, kosz, który znaleźliśmy w aplikacji Files. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.